Jedna z naszych placówek bardzo, bardzo mocno odczuła to, że w tym roku, z początkiem roku nie została im podniesiona dotacja na jednego uczestnika. To jest Środowiskowy Dom Samopomocy przy ulicy Brzozowej 26. Szanowni Państwo, to, że ta dotacja nie została podniesiona i została na poziomie z roku ubiegłego, naprawdę wyrządziło wielką szkodę nie tylko naszemu środowiskowemu domowi, ale wszystkim w całej Polsce, tak? Spowodowało to wiele odejść z pracy. Wszystkim pracownikom naszych placówek życzenia wytrwałości, szacunku ze strony innych, satysfakcji z wykonywanej pracy i aby radość tych, którym pomagacie, była dla Was nagrodą i motywacją do dalszego działania.
Anna Artowska, Aleksandra Sagatowicz i Emilia Samojło. Proszę, pokażcie się nam wszystkie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. To ich dzieło.
Trwają podziękowania, uściski, wzruszenia. A ja już namawiam Państwa na chwilę skupienia, bo za chwilę będziemy obcować z następną muzą, czy z następnym gatunkiem artystycznym.
Była ze mną wszędzie, we wszystkich urzędach centralnych, Banku Gospodarstwa Krajowego i w innych miejscach. Mam na myśli panią prezes Krystynę Rogalską, która dzisiaj od nas odeszła. To jest nie tylko dla mnie wielka strata. Proponuję, abyśmy chwilą zadumy uczcili jej pamięć.
Podobno mówiliście Państwo, że macie zdjęcie pani Krystyny. Życzę wszystkiego dobrego w rozwoju naszego koła.